Się rozgrza. Tak. Siemanko, kolejny test. Zasilacz H P S, jak ja to mówię, on ma tam wszystko w sobie. Link, gdzie kupiłem, jak zwykle w komentarzu. Dzisiaj sprawdzimy lampę dwieście pięćdziesiąt watów na zasilaczu sto pięćdziesiąt watów, czy w ogóle ruszy. Metalohalogenkowa, tak zwana. M H, chyba dobrze powiedziałem. A jeszcze z czasem spra-, sprawdzimy też sodową, jak świeci. Czy w ogóle ruszy? Dobra. Osram dwieście pięćdziesiąt, jak widać. Fajne ma to coś, nie? To co? Sprawdzamy, czy odpali. Sprawdzimy, ile też żre prąd. I proszę bardzo. Działa. Żeby nie było. Dalej Osram. Przyspieszymy i z-, potem jak się zobaczymy, jak świeci. No, około sto pięćdziesiąt watów się zatrzymało, ale jednak można odpalić. Niektórzy pisali, że się nie da. Zobaczymy z zewnątrz, jak to wygląda. Kierba z kosmosu widać. Ale nie ma swojej pełnej mocy. No wiadomo, nie? Do z tej strony i tak z tej strony. O, proszę bardzo. Tutaj źródło. Jeszcze sodówkę odpalę z czasem i też rzucę. Zobaczymy, jak to się będzie jarało. E, dobrze jest, kurde. Do następnego.